Jeśli podobają Ci się moje filmy, to zasubskrybuj kanał. Cześć widzowie, w tym odcinku testujemy nowy update, widzowie, ponieważ Brawl Stars ma kolaborację z ogólnie Disneyem, Pixarem, z Toy Story i patrzcie, co jest w sklepie. Święta z Brawl Stars, widzowie, nowy zadymiarz Buss Astral, yo! Odbieramy sobie go. Uwaga, widzowie. Yo, mamy to!
Buzz Lightyear to the rescue!
Co jest, Sigma zadymiarz, nie? Dobra, widzę, ma trzy ataki jakby podstawowe. Patrzymy już. No balon jest gdzieś. O, jest!
Batteries are fully charged and ready to go.
Patrzcie, co to jest, widzowie. Yo! Dobra. Mam jakiś style walki, patrzcie.
Turbo boost activate!
Trzy.
I'd call that a success.
Jakiś tryb laserowy, tryb szabli i tryb skrzydeł, widzowie.
To infinity and beyond!
Wow, dobra. Pierwsi testujemy sobie tryb laserowy. No to co, gramy pierwszą gierę. Oj, na tą mapę, widzowie, nie wiem, czy to będzie dobry wybór. Bo zobaczcie, to jest mega dużo krzaków.
Batteries are fully charged and ready to go.
W ogóle każdy gra z Buzzem chyba. Ej, no to jest dobra postać. Widzę, każdy pucharek, jaki na nim zdobędziemy, to do tych skrzynek nam się, jakby wiecie, daje, bo <coughs> trochę przeziębiony jestem. Bo, no, to jest tam jakby od razu mamy ten poziom, jakbyśmy tysiaka wbili.
I'd call that a success.
Gdzie leżał? O, leży już.
Mission accomplished.
To jest OP postać. Jest, o, tu jest Gale, Gale. Dobrze, leży. Tu jakiś chłopek daje emotkę też. Fajna w ogóle mega emotka jest. Ult. Jaki jest ult, uwaga. Zaraz przetestujemy na kimś, widzowie. Gadżet. A, taki w miarę. Przeciętny bym powiedział. O, jest Nita jakaś. Raz, dwa, trzy.
Let's make things interesting.
A, myślałem, że będzie leżeć.
Yes!
O Jezus Maria, poko, poko. Spoko, kurde. Zaraz będę leżał. Nie! Rosita, nie! Nie, <laughs> widzowie, leżę! Pierwsza runda, już leżę. Dobra, ten chłop ogarnia. Bardziej ode mnie tę postać. Pewnie już ma kilka pucharków na niej. Dobra, więc to jest moja pierwsza... O, wielkie starcie. Moja pierwsza runda bazą. Co chłop robi? No nie! Co on robi? Aha.
Roger that.
Myślałem, że się tak po prostu da zabić. Dobra, gdzie oni są? Lecimy na nich. Tu jest Nita. Nita dostanie raz, dwa i trzy dostanie. I leży. Uwaga. No, leż, Nito! Dobra, leży.
Mission accomplished.
Co to za porąbana giera była. I tutaj patrzcie, te pucharki teraz dostajemy do tych skrzyni, patrzcie.
I'd call that a success.
9 tych sezonowych pucharków, już mam 12. No i nic. Tylko że ta postać, widzę, 4 tego stycznia zostanie, widzę, jest usunięta. Więc no, te pucharki, które na niej wbijemy, no to no niestety stracimy je. I patrzcie, tu już mamy Nie, nie tabela. Chcę to. O, widzicie? Ja tak 400 chyba tylko wbijam, a nie ma sensu więcej wbijać. No potem to wszystko oczywiście odejmie, nie? To nie ma sensu. Widzowie, teraz sobie zaraz przetestujemy ten drugi styl jego, czyli styl szabli.
Maximum power!
Nie, to jest tryb, przepraszam. Zobaczcie, jeszcze w ogóle nowe wydarzenie doszło, jakieś mega drzewo. Też sobie myślę, że zagramy. Są jakieś tikeciki i prezenty ogólnie będziemy dostawać. Dobra, to co? Lecimy kolejną rundeczkę. O, w ogóle gościu ma też ten sam styl. Coś tryb. Ja nie wiem, bo ja kurde mylę ciągle to.
Blast off!
Patrzcie, tryb szabli tak wygląda. Motka taka sama. No, dobrze jest. Dobra, to ty chłopie idź na tą skrzynię, ja już idę bardziej na środek. Bo może będzie lepsza zdymka tutaj. Widzę w ogóle musicie zostawić łapkę w górę, nie? Dla baza. Dobra, tu są ludzie jacyś, jest El Primo się bije. Feral. Dostał bombę. Kurde, dobra, dostał. Tarka też jest do podjazdu. Gdzie ona jest? Tu jest, dobra. Raz, aha, leży. To niezła giera. Dobra, szukamy chłopów. Tu jest ktoś. Przyspieszenie. Raz, dwa, trzy. Leży. Cztery, no leży. Nie no, widzę mega to są po prostu.
Mission
Teraz nożyczki zostały. Proszę bardzo.
Blast off!
Łatwo, widzę, łatwo. Dobra, teraz widzę trzeci tryb. Testujemy.
Turbo boost activate!
Czyli tryb skrzydeł. Uwaga. Zobaczymy, na czym to polega. O, no już lepszy gracz nam dał, dobrze.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Będzie lepsza okazja na testowanie. Co jest? On tak podobny atak do Leona. Na tym trybie. No patrzcie sami. Normalnie Leon to jest. Podróba Leona, kurde, co to ma być? Dobra. Trzy hity będzie? No, na trzy, no git. Czy tutaj ktoś jest? Nie wydaje mi się. Czy możemy ktoś tutaj zaskoczyć? Dobra. Lecimy, widzowie. Lecimy, nie śpimy. Użyję sobie gadżetu. Jest tu? Jest jakiś ludzie. No to nie leżą.
Mission accomplished.
Z ult, właśnie. Bo ja ultu wam w ogóle nie pokazywałem. Jak działa ten ult? Czekajcie. Aha. No nie, bo ja nie jestem na blisko.
Turbo boost activate!
Kurna, uciekam.
My mission's complete.
Fuck. Dawaj, Basia. Dobra, leży. I leży, dobrze, widzowie. Tak jest.
Maximum power!
Nie no, widzę, OP jest ta postać, nie? Zaraz tą skrzynkę dobiję za 100 pucharków tych sezonowych.
Roger that.
No patrzcie sami. Teraz będziemy mieli tą skrzyneczkę. No i dobra. Teraz sobie odbierzmy poziom karnetu i zagrajmy inny tryb jakiś. Przykład, widzowie, knockout sobie zagramy. No widzimy, widzicie, mamy same brązy tutaj.
Blast off!
Dobra, zobaczymy. Chłop ma tryb szabli i tryb skrzydeł też, tak jak ja. Dobra. Zobaczymy, to jest ból. Ból już będzie spał zaraz. Raz, dwa, trzy. Dawaj, śpi, no i śpi.
Coś takiego. Raz, dwa. Chyba nie trafiłem. No i leży. Ale to jest proste, nie? Dobra, od razu widzę, ultem wlatujemy, dawajcie! Ultem, widzowie. Uwaga, 3, 2, 1. Trafiłem? Trafiłem, trafiłem i zabiłem. No i Sigma. Nie, to jest tak proste teraz. Co widzę, tak się opłaca grać teraz. Ponieważ jeszcze jest jedna rzecz. O, Star Joker, ale nie o to chodzi. Patrzcie, co tu jest. Tu też jest, widzowie, Buss Astral, poziom mistrzowski można wbić.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Kilka osób tych zadymiarzy jakby. No i patrzcie, tu jest na koniec świata i jeszcze dalej. No i jak on zostanie usunięty, no to to będzie fajne, wiecie, fajna rzecz. Na przykład ikona gracza, nowy spray, nowa emotka. Prawda, opłaca się na tym wbijać, ponieważ jak go usuną, to już to nie będzie możliwe do zdobycia, nie?
Mission accomplished.
Dobra, ja myślę, że tryb szabli jest OP, więc sobie zagrajmy nim. No i tu już mamy, widzę, diamencika naszego przeciwnika.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Dobra. Tutaj ja i ten gość jakiś 31 też ma tryb szabli. A gościu jakiś Paul też ma tryb latania. Tryb skrzydeł. Raz, leżą.
I'd call that a success.
Co to jest? Dobra, da się przez ścianę bić? Ej, czekajcie. Nie, no chyba nie. To było za OP. Dobra, o Boże, to jest bol. Raz, dwa, trzy. Leżysz ty. Dobra, widzę, to jest za proste. Gramy sobie ten tryb drzewo teraz.
Mission accomplished.
O, i zdobyłem już tą.
To infinity and beyond!
Patrzcie, nagrodę pierwszą z tej drogi zadymiarskiej. 1000 monet, git. Dobra, widzę, zagramy sobie to drzewo. 3 bilety mamy. Co gramy? Aha, i to jest wybieranie mapy. Dobra, nieś prezent. Nie kojarzę tego. Aha, nie, dobra, nie, bazę biorę. Nieś prezent, zobaczymy, na czym w ogóle to polega. Dobra, widzę, w drużynie przeciwnej jest tylko jeden baz.
Roger that.
Także git, bo ja myślę, że każdy będzie teraz bazą grał, ale jednak nie. Boże, to jest w ogóle słabe. Ej, on ma mega dużo HP. Co jest nie tak? Raz, dwa, trzy. Ile on ma HP, widzowie? Ła! Ile oni mają HP? Yo!
Buzz Lightyear, to the rescue!
Też mam 9. A, bo dobra, bo to jest na tym trybie. Dobra.
Turbo boost activate!
Lecimy w chłopa. Raz, dwa, trzy. Trzy ma tyle HP! No, nareszcie, dobra. Musimy nieść prezent jak najdłużej. Nie, nie bij mnie, chłopie. Nie. Musimy to wygrać, widzowie. Uciekam! Uciekać! A, nie goń mnie, chłopie. Wow, jak on bije. No i co ja mam zrobić?
Nie. Leżę. Dobra, 55% mamy.
So awesome.
No nie jest dobrze.
Batteries are fully charged and ready to go.
Więc napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się ta w ogóle nowa postać Buss Astral. No szczerze to... No dobra jest, nie? Ale...
Let's make things interesting.
Raz, dwa, trzy! Ulcik! Raz! Dwa! No, co jest z nimi? Mam tyle HP. Ej, mi się to nie podnosi ten fra... Ej, my to przegramy!
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Nie mogę.
To infinity and beyond!
Mogę tylko puścić raz, dwa, trzy, już nie mam strzałów. Raz, leży, chłop.
So awesome.
Leży. Oła, gdzie jest prezent w ogóle? Ej, my zaraz to przegramy. A, gościu ma. Nie wiem, czy Edgar, czy ten...
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Bo? Nie, bo już zginął. Oła! Kurde. Gościu. Leży.
Ho!
Jak ja mogę coś pokonać?
So awesome.
Nie, no. Pierdzielenie. Raz, dwa. No kurde, ej. Dobra, wygraliśmy, ale co jest z tym chłopem nie tak? Dobra, co my dostajemy za to?
Call that a success.
Czekajcie.
Blast off!
Nic. Nie, czekajcie. Koniec wydarzenia za 12 dni. Zbieraj ze swoim klubem. Aha, dobra. Czy jakieś prezenty będziemy dostawać? Swoim klubem, widzę klub. Mój klub, uwaga. 12 dni, okej. Jakiś ok i ja wbiliśmy. Tego wina. No dobra, widzowie. Ja jakby update'ik jest naprawdę spoko. Oceniam ten update na, widzowie, takie mocne 8 na 10, bo naprawdę fajne będą te prezenty, myślę. Na przykład taki legendarny nagle wam wydropi. To fajne rzeczy można pewnie dropnąć, nie? Dobra, jeszcze za darmo. O, ikona gracza jeszcze jest, nawet nie zauważyłem tego. Szósty rak, dobra. Za darmo jest, no, normalna rzecz. Dobra, widzowie, no to co? Widzimy się w kolejnym odcineczku, nie? A wy pamiętajcie o subiku i łapeczce tam na dole, nie? Kurde, nie to. Dobra, widzowie, nara.